W pierwszej chwili zwracam uwagę na buty. One najwięcej mówią o ludziach. Kształt, jakość skóry, forma. Może jestem niespełnionym rzeźbiarzem, ale zwracam uwagę na formę. Lubię otaczać się pięknymi przedmiotami, począwszy od solniczki, poprzez telefon, kończąc na sofie i samochodzie. Przywiązuję dużą wagę do designu. Szukam w nim inspiracji. A poza tym moja kobieta ma chyba rację. Jestem gadżeciarzem. Fascynuje mnie nowoczesna technologia. Kupuję wszystkie nowinki techniczne. Na własnej skórze wypróbowałem Pulsonika. Technologia soniczna. Od razu skojarzyła mi się z lotnictwem. Pulsonic wprawia skórę w ultraszybkie drgania. Skóra rozluźnia się. Dzięki temu podnoszą się nawet najmniejsze włoski. Naprawdę niezłe. Technologia działa, to najważniejsze. A do tego ta linia. Wygląda jak statek kosmiczny, w którym wszystko gra. Doskonale leży w dłoni. Cudo. Dzięki Pulsonikowi wyglądam dobrze i czuję się dobrze. Zabawne, jak małe rzeczy mogą dostarczać tyle przyjemności.